Cześć kochani, witajcie w nowym dniu. Ja przyjechałam właśnie do pracy i odebrałam sobie dwie paczki z paczkomatu. Pokażę Wam, co tutaj zamówiłam. Może to nie jest nic tak bardzo ciekawego, ale ja sama lubię na różnych kanałach oglądać otwarcie paczek u dziewczyn, więc też Wam pokażę, co mi tutaj przyszło. Odebrałam też taką małą paczuszkę, w której znajdował się pilot do samochodu antystatyczny. Słuchajcie, jak jestem w takich butach, takie mokasynki z Calzado sobie kupiłam, miałam takie złote i jeszcze sobie kupiłam granatowe. I kiedy zakładam te buty, a one są na tę porę roku, to moje auto mnie tak kopie, albo kiedy wsiądę z samochodu i jakimś cudem mój samochód mnie nie kopnie, to kiedy się dotykam do klamki, bo wchodzę, czy to do domu, czy gdzieś, czy do sklepu, Jezu, jak mnie kopie prąd. I kupiłam sobie ten pilot. Dziś założyłam inne buty, więc, bo w ogóle inaczej, koło paczkomatu zaraz rozpakowałam paczkę z tym pilocikiem i już go sobie użyłam znowu, kiedy wysiadałam przy paczkomacie tutaj, no i tutaj do mnie do salonu. Po prostu jakaś tam dioda powinna się zaświecić, kiedy jest to wyładowanie. Nic się nie zaświeciło, ale też prąd mnie nie kopnął. Także no nie wiem, chyba jeszcze nie mogę powiedzieć, że <laughs> przetestowałam tego pilota, ale słuchajcie, ja niejednokrotnie mówiłam, że ja mam taki niski próg bólu i to jest prawda. I na przykład inna osoba, która sobie wysiądzie z samochodu i ją prąd kopnie, no to zaraz o tym zapomni. A mnie to, słuchajcie, mnie to tak boli. No i yy, kupiłam sobie takie ustrojstwo. Zobaczymy, czy to będzie skuteczne. Dobra, już Wam pokażę, co mi tutaj przyszło. Yy, kurczę, znowu z rozmiarem nie trafiłam i to podwójnie. Zamówiłam takie pododiski do pedicure i tak, te są za małe, już widzę, a te są za duże. Zaraz się muszę przyjrzeć temu, bo po prostu no nie, ale wydaje mi się, że gdzieś miałam też taki mniejszy nośnik, tylko że po prostu nie lubię użytkować tych mniejszych nakładek. Wolę właśnie te, które miałam w użyciu i tak jak mówię, te są za duże, te są za małe. No brawo, ja po prostu. Tutaj kupiłam sobie, mam coraz więcej pań, zapisuje mi się na hennę. I powiem Wam też, że coraz bardziej ja się do tej henny przekonuję, o ile na początku bardzo się bałam wykonywania klientkom henny, opowiadałam Wam, jak bardzo się tutaj przed tym broniłam. Tak teraz nie sprawia mi to żadnego problemu, więc nawet dziś o siedemnastej też będę miała klientkę na hennę. I składając zamówienie wyświetliło mi się takie coś, właśnie jakiś taki pomocnik do robienia henny. Nie wiem za bardzo, o co z tym chodzi, ale niedrogo to kosztowało, bo chyba sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mówię, dobra, zamówię, zobaczymy, co to jest. Nie wiem, czy to jest jedno coś i takie, takie po prostu grube, czy też jest tutaj kilka tych Tych, yy, nawet nie wiem jak to nazwać, powiem Wam szczerze. Zobaczmy. Aha, tego jest, zobaczcie, tego jest tyle. Yy... Nie wiem za bardzo jak to ma działać, ale <clears throat> za chwilę się z tym będę zapoznawać. Yy, tutaj zamówiłam top, Glossy Top yy, z Satin Nails. Yy, czytałam bardzo dużo dobrych opinii na temat tego topu. Ja oczywiście swojego zdania jeszcze nie mam, bo to jest pierwszy produkt, w ogóle pierwszy i jedyny produkt z tej firmy, który zamówiłam. Nie jest to tania firma, to już jest taka wyższa półka cenowa. Natomiast bardzo byłam ciekawa tego topu, bo dużo dobrych opinii o nim słyszałam, bardziej czytałam. Potem tutaj zamówiłam jeszcze hennę też, bo też robię sobie rekonesans właśnie jeśli chodzi o hennę. Różne henny sobie testuję. Teraz zamówiłam właśnie taką. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. I tutaj zamówiłam żel w butelce z Didier, z Didier Lab, dlatego że czasem, kiedy kli- mam klientki, to mam sporo takich klientek, które mają krótką płytkę paznokcia. Do krótkiej płytki paznokcia dedykowana jest hybryda. Oczywiście nie ma też przeciwwskazań, żeby nałożyć żel. I właśnie te klientki, one wolą żel, bo te paznokcie są twardsze i więc do, do brzegu. <laughs> Do brzegu. Jeżeli klientka ma krótką płytkę paznokcia, robimy stylizację na krótką płytkę, to ja lubię używać żelu w pędzelku. Wychodzi to mało ekonomicznie, tym bardziej, że no ja ogólnie pracuję na nietanich produktach, ale, ale akurat tutaj na to nie zważam i, i tak mi jest po prostu wygodniej, jakoś tak lepiej, sprawniej mi ta praca przebiega. Także no. I właśnie mam z innych firm żel w butelce, a teraz zamówiłam sobie z Didier Lab, ponieważ kiedyś miałam jeden kolor, jedną sztukę, jeden kolor tego żelu miałam. Bardzo fajnie mi się sprawdził, bardzo mi się dobrze na nim pracowało. Tak jakoś wyświetliło mi się to gdzieś w podpowiedzi. Jeśli chodzi o kolorówkę, lubię też te kolory hybrydowe z Didier. I właśnie przypomniało mi się, kiedy zobaczyłam ten żel, że mówię, kurczę, miałam kiedyś ten żel i tak mi się fajnie na nim pracowało. Zamówiłam na razie jedną sztukę. Bardzo ten kolor mi się też spodobał, także no zobaczymy, zobaczymy. I czy jeszcze coś tutaj mam, czy to już wszystko? To już jest chyba wszystko, tylko ja tego wypełniacza mam tutaj dużo.
Nie wiem, chyba już nic tutaj nie ma, ale faktury, że też nie ma. Może na maila przyszła mi faktura. Hmm. Odwróciłam do góry nogami przesyłkę i dlatego tutaj miałam ułożone rzeczy, nie? A tam od wierzchu były te wypełniacze. I tutaj mam drugą paczkę, ale to też takie będą pewnie nieciekawe dla Was rzeczy. Idzie do mnie paczka z Avonu, więc yy, niedługo, może nawet w tym samym filmiku, bo ten filmik będzie mi za krótki, żeby go wrzucić, więc może jutro, jutro, nie jutro, czekajcie, jutro jest sobota, no to paczka nie przyjdzie, bo w soboty do mnie paczki z Avonu nie dochodzą, więc przypuszczam, że przyjdzie ta paczka do mnie w poniedziałek. Dobra, tutaj mamy otworzone. Wow, wiecie co? <laughs> Ale wypełniacz, to jest wypełniacz. I ja tak czytam, co to jest. Zobaczcie, chociaż nie, wy chyba macie odbicie lustrzane, czy nie? Tutaj pisze strzykawka do cewników sto mililitrów. Ale to tylko wypełniacz. Nie, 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 nie mam tutaj <laughs> żadnych strzykawek do cewników. Tutaj zamówiłam rzeczy do autoklawu właściwie, więc no nic ciekawego. E, tutaj zamówiłam torebki do sterylizacji. Takie, takie, nic nie widać. Nic Wam to za bardzo chyba nie mówi. Tutaj zamówiłam też do sterylizacji test czwartej klasy. To są takie testy, które muszę wkładać do pakietów sterylnych. I tutaj zamówiłam sobie jeszcze taki pojemnik na odpady niebezpieczne. Tym razem zamówiłam sobie taki ładny pojemnik, bo tutaj inaczej mam to trochę zorganizowane. Pani z sanepidu, kiedy była, dokręciła na to nosem, więc teraz mam już taki pojemnik profesjonalny, taki jak powinien być. Także kochani, tak się przedstawia zamówienie. I co Wam powiem? Mam dzisiaj trzy klientki, pracuję dzisiaj na popołudnie. Najpierw będę miała jedną panią na paznokcie już za jakieś czterdzieści minut. Potem będę miała panią na hennę i potem jeszcze jedną klientkę na paznokcie. Ta klientka była umówiona jutro na sobotę na ósmą rano, ale napisała do mnie, czy mogłaby dzisiaj przyjść. I tak sobie myślę, mówię, w sumie mam dziś tylko jedną panią na paznokcie, jedną na hennę, to czemu nie w zasadzie. Więc jutro sobie pośpię dłużej, nie muszę wcześniej tak bardzo rano przyjeżdżać. No i tak, patrzę na moje biurko, że jeszcze muszę sobie tam uporządkować, bo wczoraj wieczorem, późnym wieczorem już wychodziłam i tylko sobie tam pozatykałam, pozakręcałam, co trzeba było zakręcić, pędzelki wyczyściłam, ale ogólnie taki nieładny porządek na biurku został, więc idę tam jeszcze posprzątać, zdezynfekować. No, także tak, kochani.
No i tak, płakałam przed chwilą o pododiski, że w złym rozmiarze sobie zamówiłam, a tu przyjechała dzisiaj do mnie pani z Indigo, bo to dzisiaj jest piątek i akurat miała na samochodzie, mówi, że tylko jeden rozmiar tych pododisków ma i słuchajcie, akurat ten rozmiar, y, który ja chciałam, tę eleczkę właśnie. Jestem przekonana, że to, co pokazywałam Wam wcześniej, że też zamawiałam jako L K. Nie wiem, w wolnej chwili muszę sobie zobaczyć, gdzie tam y, pojawił się błąd. Czy to mój błąd po prostu, czy, czy firma się pomyliła. Z Indigo pani też mnie tutaj namówiła na taką bazę. Mówi, że ta baza, chcę Wam wyostrzyć, ale coś mam problem z tym, że ta baza pięknie podbija pastele, a teraz klientki wybierają pastele. I jak pani poszła do samochodu, bo właśnie poszła po te pododiski, jeszcze dopytałam o te pododiski, to ja tak sobie myślałam, mówię, kurde, ja chyba tę bazę mam. I faktycznie mam, ale, ale to nic się nie dzieje, bo akurat ta baza jest fajna, więc y, po prostu tę odłożę sobie na zapas, będę ją miała na zapasie. I tutaj jeszcze wzięłam też z Indigo klej do folii transferowej. Ostatnio klientka sobie wybrała zdobienia takie z folią i myślałam, że mnie coś trafi, bo użyłam sobie bazy. Jakaś ta baza była taka, że na nią nie chciało mi się przykleić. I teraz wzięłam, wzięłam, kupiłam sobie porządny klej z Indigo do folii, także myślę, że teraz będzie ok. A u mnie jest już poniedziałek, po weekendzie, przyjechałam niedawno do pracy. Ja dziś pracuję po południu, także tak, weekend minął mi bardzo szybko. Bardzo szybko, pogoda była nie za ciekawa, było zimno. Planowałam sobie pójść na jakiś długi spacer z moją córką, z psami, ale było tak zimno. A moja córka znowu w najbliższą środę ma taki dwudniowy wyjazd, więc mówi, kurczę, ja nie mogę zachorować. Więc nawet nie wybrałyśmy się na żaden spacer, bardzo było zimno. Momentami posypywał śnieg, także taki weekend. Dziś jest poniedziałek, śnieg nie pada, wyszło nawet słońce, ale też jest u mnie zimno, powiem Wam, też jest zimno. Ja jeszcze jestem w kurtce zimowej, przyjechałam, także tak. Co Wam chciałam powiedzieć? Siedzę sobie teraz, przeglądam katalog Avon. Wysłałam zamówienie wczoraj w ogóle z Avonu, ale tam znajoma jeszcze coś mi się pytała o perfumy Celebre, że, że w jakiej cenie są Celebre i a propos Celebre, to w tym katalogu dziewczyny Celebre są w bardzo dobrej cenie, bo kosztują dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie chyba dwóch sztuk. Czekajcie, już to sobie sprawdzę. To była strona, o, nawet sobie tutaj zaznaczyłam, tak, bo chciałam Wam pokazać takie najfajniejsze rzeczy, które, znaczy najfajniejsze, yy, Ogólnie większość produktów w Avonie uważam są najfajniejsze, ale w produkty w fajnych cenach chciałam Wam pokazać. Tutaj sobie też to zaznaczyłam. Tak, jeśli kupicie dwie sztuki perfum, to płacicie niższą cenę. Czyli tutaj Celebre wychodzi za sztukę dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest naprawdę bardzo dobra cena. Ja takiej ceny za Celebre nie pamiętam. Więc sobie tutaj rożkiem, bo chciałam Wam pokazać, zwrócić Waszą uwagę, w jakiej fajnej cenie jest to Celebre. I tak krótko Wam jeszcze pokażę, co warto z katalogu kwietniowego zamówić, moim zdaniem, co jest w takiej najfajniejszej cenie, w cenie, której nie można przegapić, jeżeli ktoś dany produkt lubi. Więc słuchajcie, już Wam pokażę. Tutaj sobie zaznaczyłam. Warunek jest, że jeśli wydasz pięćdziesiąt złotych na produkty z katalogu, o co jest nietrudno, to macie tak, tusz Geniusz w fajnej cenie, bo dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Moja klientka paznokciowa zamówiła sobie ten niebieski i ja chciałam też. My takie sroki jesteśmy, nie? Jedna coś tam zauważy, zobaczy i ja dla siebie czasem też coś zamawiam. Natomiast ten tusz jest w tej chwili, ten niebieski jest niedostępny i wyświetlił mi się komunikat, że będzie dostępność po jedenastego kwietnia. Potem krem pod oczy. Akurat moja siostra sobie zamówiła ten krem, ten dwufazowy i nie dwufazowy, podwójny, podwójny program liftingujący. Dwufazowy to jest płyn do mycia twarzy na przykład. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć krem N U. To słuchajcie, to jest naprawdę dobra cena. Potem tutaj szminkę macie w cenie, zakryłam palcem, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i perfumy Celebre w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kiedyś byłam w Biedronce yy, i pani koło mnie przechodziła i od razu poczułam, że pachnie Cele-, Perceive, tym niebieskim. Słuchajcie, tak mi się jakoś zatęskniło za tym zapachem, chociaż pomimo tego, że ten zapach zawsze mi się podobał, to nigdy jakoś nie miałam takiej potrzeby, żeby dla siebie, że ja chcę na sobie ten zapach nosić. Nie, raczej tak nie miałam. To mówię Wam, kiedy poczułam ten zapach od tej pani, to tak jakoś mi się zatęskniło za tym zapachem. Tutaj są perfumy męskie, woda toaletowa Individual Blue w dwóch wersjach dostępna. Ta klasyczna Blue i Strong. I one są w cenie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy jest warunek? Myślę, że nie. Nie, nie ma. Pojemność sto mililitrów, także też fajna cena dla swojego mena. Możecie sobie zamówić, dziewczyny. Tutaj znowu wróciłam na tę stronkę, którą już Wam pokazałam. Tutaj jeszcze chciałam powiedzieć, że no nie tylko Celebrę warto zamówić, bo też te Sunset Summer White.
Summer White i ta druga Sunset White. To są wody toaletowe. Wiem, że jest wiele fanek tego zapachu. Ja z wodami toaletowymi to tak może niekoniecznie wolę perfumy, natomiast co kto lubi. Tutaj jest bardzo fajna oferta na kredki do oczu, konturówki i też jest, że za sztukę zapłacicie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli kupicie dwie sztuki. Hmm, czekajcie, muszę przeczytać dokładnie. Kupujesz albo żałujesz, mieszaj i łącz. Klasyczne konturówki, każda siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie jednej sztuki. Natomiast jeśli kupicie dwie sztuki, płacicie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast te diamentowe i metaliczne, normalna cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a jeśli kupicie dwie, to płacicie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy ja coś jeszcze Wam tutaj chciałam pokazać? Jeszcze mm, płyny do kąpieli tutaj na samym końcu. Zobaczcie, duża pojemność, bo to są te litrowe płyny mm, do kąpieli. I one są, yy, kosztują tak, każdy, jedna sztuka kosztuje dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Przy zakupie dwóch sztuk płacicie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę, natomiast przy zakupie trzech sztuk płacicie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem Wam też, że bardzo mnie zaintrygowały, zaciekawiły. To jest gazetka dla konsultantek. Konsultantki Avon dostają takie gazetki. Bardzo mnie zaciekawiły te nowe perfumy. Te nowe perfumy, które wchodzą i czekajcie, już Wam tutaj je pokażę z bliska. Tutaj mam jedne, tutaj mam drugie. Aha, a tutaj są trzecie, no tak. Perfumy Perfect Nonsense i jest pieprz, wersje zapachowe jest pieprz i brzoskwinia, jest bambus i koktajl, koktajlowy bambus. Rany, straż pożarna stoi na sygnale i strażacy w ogóle idą tutaj w tą stronę, o co chodzi? I jest dostępna jeszcze trzecia wersja, czekolada i tuberoza. I kiedy powąchałam sobie ten zapach ze stronki pachnącej, to powiem Wam, że pachnie, pachnie prześlicznie. Kurczę, nie wiem, co tam się stało, wiecie co, ale mnie to... Yy, zamówiłam sobie wszystkie te trzy zapachy, bo myślę, że mm, będzie boom na te zapachy wśród moich klientek. Yy, dla siebie natomiast zamówiłam yy, trzy próbki tego zapachu, ponieważ zapach chcę poznać najpierw z próbki, szczególnie mm, ciekawi mnie ten zapach czekoladowy.
I zobaczcie, tutaj macie zapachy, te nowe zapachy po pięćdziesiąt pięć złotych, natomiast w katalogu coś około osiemdziesiąt złotych one będą kosztować. Więc yy, chcę powiedzieć, że warto być konsultantką Avon, warto być w Avonie, bo konsultantka to się może kojarzy z kimś, yy, kto jakoś tam musi rozprowadzać te katalogi, produkty i tak dalej, nie? Ale to yy, można należeć do Avon i wcale nie trzeba tego robić. Można sobie dla samej siebie zamawiać produkty taniej, czasem dużo taniej. Dostajecie wtedy też gazetkę Focus, macie dostęp do nowości. Jeżeli chciałybyście się zapisać do Avon, możecie to zrobić u mnie. Umieszczę link pod filmikiem, a jeżeli będziecie miały jakieś pytania, to piszcie do mnie śmiało. Dobrze, kochane, będę się już z Wami żegnać, bo czas mnie nagli. Jestem też ciekawa tej straży pożarnej, co tam się wydarzyło, idę zobaczyć. Także żegnam się już dzisiaj z Wami, pozdrawiam Was serdecznie, przesyłam buziaczki i do zobaczenia w następnym filmiku.